Siemanko, ze strony Meszek, a dzisiaj zagramy w Uboata. W poprzednim tym odcinku wróciliśmy, więc no dobra, to już a przy okazji między świętami dostałem wreszcie nowego moda. To już muszę już mieć, normalnie już mieć historyczne flagi. Bo ja, ja bo, bo, bo muszę takiej historii. Też teraz teraz oni z... Nie, nie będę mówił tego tematu, tego drażliwego tematu w internecie. Ja wiem, że ta flaga została już zdjęta, zostało, zostało to poluzowane w grach. Tego tyle powiem. No dalej, dalej będę siedział cicho, nie? A teraz przede wszystkim dajmy sobie ulepszeniami, bo <laughs> dostaliśmy najlepszy oparzony kiosk. Dobra, poczekaj. O, dobra. Żadny kiosk T trzy. Akceptuj. No, czyli siedem dni. Tyle samo. Tak możemy tutaj oczywiście ten ulepszyć.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Wszystko. Yep.
Schau mal.
A prywatnie to tam jest miejsce i tam gdzieś wtedy, wtedy, no praktycznie w końcowym etapie wojny. I, i, i naprawdę pod koniec, jak wszystko wypada, to jest taki lat. No się tam te, te fante i metala czy coś takiego, te naprawdę się przydają na, na konwoje. Ale nie w momencie, kiedy na przykład mam atakować na przykład porty. One się kompletnie do tego nie nadadzą. Nie dają. Kompletnie. W ogóle niezdatne do użytku. Nie wiem, czy mi przypadkiem mi dać mi nagrywarki mi nie wybiorą, czy tylko za głośno. O. Dam jeszcze troszeczkę niżej. Tak, tak, że nie będzie za głośno, nie? Muzyk możemy je nawet i zagłuszać. Nie, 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 to, to troszeczkę za, za cicho trochę. No i dobra, niech, niech to będzie tyle, chociaż. Czyli gdzie ogólnie mam, ma dotąd, mniej więcej gdzieś osiemdziesiąt procent. Dobra, może poczekać troszeczkę, aż wszystko się załaduje. Do do torpedy. Na razie, na razie tylko go chciałem go na razie załadować.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Czekajcie, jeszcze tego zobaczyć, czy urlop już mają. Ja nieważne, nawet, nawet że jak będzie, to będzie trudno.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
No, no, dzisiaj nagram tylko dwa odcinki, bo ten i następny.
Schau mal.
Ja bo się nie, nie mam za dużo eventów jeszcze dzisiaj. Dobra, torpedy.
Nie, nie, nie. T, T pięć chociaż, nie, chociaż dwie T pięć załaduję, ale... Ale tylko dwie. No to już w większości to są torpedy typu... Troszkę mniejsze. Żywność jest. Amunicja do działa, działo. Załadujmy. Magazyn, dobra, jest działa, są dwa działa. To przemieśmy. E, czekajcie, bawiki jeszcze miałem, wyposażenie, bawiki. Dobra, tu mamy tak. Tu jest, tu jest, tu jest, dobra. Ja to ulepszenie wezmę. To mamy chrapę na maksa. Zamknij. Tu jeszcze modulatory, to jeszcze do systemy radarowe i hydrofonowe. Dobra, hydrofon możemy ulepszyć już, już na maksa. Faktycznie. Tego jeszcze nie możemy ulepszyć. To już mamy, czyli jak naprawdę mamy już ten, ten, ten doskonały hydrofon. Jeszcze to. I dobra, i mamy. Ile dni to potrwa? siedem dni. No wiecie co?
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
A jak ja to mogę to zrobić, nie?
Gute Arbeit.
To, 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 tak. Dowolnie. Nie, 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 niech to, niech to poleci. A mogę zobaczyć. siedem dni to potrwa. Oni wrócą. Piotr oczywiście już zmieni. Oczywiście oczywiście za to wszystko się... O, właśnie się właśnie uległ zmianie. Dobra, mamy to. dwudziesty czwarty listopad. Dobra, okej, no to będziemy mieć atak na ten, ale to jest tylko czterysta ton, więc... To jest las dwa, to jest... Co to dla nas jest? To jest takie... Eee, takie, żeby musieć na statki handlowe. Eee, wolę bardziej atakować niż wchodzić na statki. A on tu jeszcze idzie. Hmm. Kogo tu możemy dać jeszcze? Jakiegoś innego nawigatora bym chętnie sobie wziął.
Kapitän, das kann deine neue Crew sein. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie Ihre Dokumente sehen möchten.
No, pięć minut na przygotowanie, to jest to też nieźle. Uczynimy twoją popę na dwadzieścia minut, więc... Zobaczmy. Ten jest zajęty, ma znajomości. I co? Zatrudnię sobie tego typa. O tego, bo ten pracuje. Wyjdź.
Herr Kaleu?
Po mojej przerwie teraz powinienem już ich pod... Ale to sobie w międzyczasie będziemy płynąć, nie? Później ich poukładam mniej więcej na... Po swojemu, oczywiście łącznik. Później, później po swojemu ich poukładam.
Kapitän?
Zaraz ci poukładam, na razie to odpocznij, chłopie. Zaraz ci poukładam, zaraz ci ten cały... Zaraz ci poukładam.
Kurs setzen.
A do tego niektórym stawiam checkpointa już od razu. I dobra, jedziemy i z jedynką.
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet. Gute Arbeit.
No jakby co to robił przed więc mniej więcej wiem, w którym momencie jest trzecie.
Dies sind die heutigen Aufträge vom B D U. Streng geheim.
To jest troszeczkę przewaga. Nie niski, nie jestem aż taki słaby. Zresztą nawet to, to będzie taki plata, tego nie będę robił. Nie, to nie, to jest kampienie przy tym. Także dobra, weźmy ten i jazda. Średni plus średni koniec trudności, więc raz, dwa ich rozwalimy i będzie...
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
I będzie po nich.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Oczywiście mam, mam oczywiście dość silny wiatrość mam.
Legen Sie den Kurs an.
Żeby się nie... Jeżeli go słychać, ale prawdopodobnie nie, ale to jest naprawdę nieprzyjemny taki dźwięk. Po prostu jeszcze jeżeli słyszysz w tle jakieś trzaski.
Legen Sie den Kurs an.
A to dobrze, że komuś balkon pęka. Albo komuś popękły lampki. I biją się o ten... O starą obudowę balkonu. O katownicę stalową. Odpalam silniki.
Schneller, schneller!
No ja to wszystko gotowe. Dobra, dobra, ustawienie na razie. Ten będzie za dnia. To jest tak, osiem godzin, nie więcej niż, nie mniej, nie więcej. osiem godzin tylko, dobra. Zarządzanie. Hologramy. To jest te, i to jest tak. Takie tutaj. Raz. Dwa, nie, inaczej. To to idzie tak. Ty nie pracujesz. To jest tak, raz. Dobra, jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, gdzieś tak to szesnaście mniej więcej, widzicie, gdzie tyle. I odpoczynek masz. A, a za to ten drugi ma pracę. Jep, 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 jep.
A, nie da się wtedy z lewym, prawym klawiszem. Dobra, mamy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziesięć, nie, nie, to jeszcze nie jest tak źle. Dobra, mamy to zrobione. Zobaczymy, czy się harmonogram zgra z systemem. Czy się harmonogram zapuści oczywiście. A, już zapomniał. A, nie mogę puszczać. Zapomniałem, że nie mogę puszczać muzyki. Ja się tutaj, ale, ale muszę puścić, inaczej będzie. A, a, a tak to podczas walki będę musiał niestety to, to ręcznie robić. Nagle mam za dokonają zimną amortyzację. Ja jeszcze zrób bączkę, no ja cię sunę. No i zrób jeszcze bączka, co? Teraz mamy lepszy hydrofon, więc powinniśmy ich szybciej znajdować. O wiele szybciej, bo ten stosuje troszeczkę inniejszą doktrynę. Czyli płynę do połowy, płynę na, centralnie na sam środek. O, no ja już mogę bardziej to przefilmować. Płynę tak.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Płynę tu.
Jawohl.
Płyniemy dołem.
Legen Sie den Kurs an.
Zu Befehl.
I mniej więcej jak jesteśmy gdzieś w tym miejscu.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jawohl.
Nie wiem dlaczego jak dłużej w liczniku.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jak będzie, będzie gdzieś tutaj.
Jawohl.
Jak zakręcę, to zmienię kurs i popłynę tutaj. Jeżeli będzie... Miejmy nadzieję, że to się zapuści tak jak powinno. No trudno, to trudno. To, to, to będę to robił manu manualnie. Poczekamy jeszcze trochę. On zawsze, on zawsze troszeczkę to trzeba poczekać trochę. Dobra, trafimy zestawu, mamy coś, mamy coś. Dawaj, pop. Odbierzmy ją. Ja muszę to spieprzać. Bo, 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 bo zaraz będę miał prawa autorskie, dobra. Dawaj. Dawaj. Hmm, chyba mamy konwój.
Abfahrkurs berechnen.
Hmm. Chciałem tam dodać się jak, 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 jak najszybciej, póki oni nie, stamtąd nie wypłyną.
Zu Befehl.
Dawaj, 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 dawaj.
Ledwo.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
O, o ledwo, ledwo się udało, ledwo.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Ale sporo paliwa zmarnowałem, naprawdę cholernej ilości paliwa. No dobra, teraz na spokojnie.
Kurs setzen.
Zu Befehl.
Teraz na spokojnie, to jest na easy, na easy, na easy, na easy, na easy. Ach, noc, nie lubię nocy. Ale trudno.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Nie, mamy dzień, zaraz będziemy mieć dzień. Dobra, okej, dobra, okej, nie jest źle.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Zaraz, zaraz, zaraz będzie nam słońce, będzie już tam wschodzić, więc nie, to jeszcze nie, to jeszcze nie, nie jest taka tragedia, jak się wydaje.
Bestätigt.
Zobaczmy, czy mamy wschód słońca, muszę, muszę wschód słońca. Błagam, tylko się nie crashuj. O, miałem laga. Dobra, no jeszcze nie jest tak źle. No teraz będziemy się chować pod wodę. Włączmy chlapę.
Zu Befehl.
Pokażę wam bardzo fajnego myka. Żeby troszeczkę zmienili grafikę, zmienili trochę.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Niech to zrobi ten druga osoba tutaj.
Herr Kaleu.
W dół, jak zejdzie. I ja wyłączam tą muzykę, musiałem zatrzymać teraz. Zatrzymaj, wyłącz. Dobra, dawaj. Złaźcie tam na dół. Otwieraj klapy. Zamykaj, zamykaj. I teraz to będzie się działo. Jaką ustawiam już na, na diesla.
Jawohl.
Że maksymalnie okręt rozpędzić, jak, jakiego umiemy. Później go ustawię go z powrotem na... Teraz chcę wam coś pokazać, nie? Skupcie się na kiosku. To, to jest zajebiste, to, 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 to tutaj zrobili. O, o tym mówię. To realistyczne zanurzanie. Czy mogę to pokazać z tej, z tej perspektywy? I cały podwóz już jest.
Auf Seerohrtiefe.
Cały podwóz już jest pod wodą. Niska prędkość. Teraz tak. Ty na radio.
Zu Befehl.
Ty na hydropon.
Zu Befehl. Ei, ei, Herr Kaleu.
Na, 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 na spokojnie. Nie, na, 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 na easy, na easy, na easy, na easy, easy, easy.
Bestätigt, Herr Kaleu.
Mamy sporo czasu, nie śpieszymy się, na spokojnie. To już wiem, że to jest noc, to, to, to jest masakryczne pora na, na, na atakowanie okrętów. Nie lubię nocy atakować, bo to jest troszeczkę ciężko. Dobra. Zwalniamy. Dobra. Teraz tak. Ten musi zejść teraz tutaj.
Bestätigt.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Ach, mam niszczyciela.
Feindlicher Zerstörer auf elf Uhr.
Muszę ze... Muszę zejść na dół, inaczej będzie cien cienko.
Feindlicher Zerstörer auf
Trzy, dwa niszczyciele
Legen Sie den Kurs
zwölf Uhr.
pomiędzy.
an!
Kurczę, będzie ciężko. Mamy znaleźć Gryfa. Ten Empire, czy podobne imię do, do mojej postaci? Oczywiście ja go znajdę z kwestia czasu. Tylko ja muszę...
Legen Sie den Kurs an.
Ponieważ od razu rozpoczęli, rozpoczęli namierzanie.
Torpedokurs berechnen. Legen Sie den Kurs an.
Dobra. Tylko że nie podoba mi się ten moment, kiedy nas wykrywają, wtedy jest najgorzej.
Kurs setzen.
Jakby co to była bawika, nie? Nie, lubię, nie, nie, nie lubię tych momentów. Bardzo ich nie lubię.
Legen Sie den Kurs an!
Teraz tak, gryf może być nasza... O, tankowiec, to jest... To, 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 to był cios. Dobra, czy on musi gdzieś tutaj być? Nie więcej, nie mniej. Dobra, mamy dzień. Tutaj dzień, więc powolutku będzie jakiś lepszy wzrok. Center, to nie, to jest Szwed. To jest szwedzki. Jest! On jest tutaj. On jest tu za, za tą okrętem, więc wystarczy, że będę pomiędzy te dwa okręty i będzie nice.
Legen Sie den Kurs an.
Muszę niestety płynąć pod innym kątem. Żeby go wywalić.
Torpedo ausrichten.
No może użyć bawików na wyżej.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Musimy płynąć takim kątem, żeby nas nie wykryli.
Feindlicher Zerstörer auf zwei Uhr.
Dobra, nie ma już czasu. Odpa- no ale na razie się zrobić troszeczkę dłuższe, albo po prostu zrobię równo dwadzieścia minut i zrobić ciąg dalszy.
Torpedokurs berechnen.
Więc tak. Ale dobra, te trzy z lufy będzie chyba wygodnie chyba strzelić. Bo ciut, ciut, jeszcze poczekam. Tak, żeby wyszedł idealnie nam zasięg. Dobra.
Rohr fünf. Bewässern.
Odbezpieczam. E, e, dam, dam nadzieję zwykłą, bo wolę, że, wolę, że dostał las.
Rohr fünf bewässert.
Ehm, co? Ja, ja zgaszę silniki.
Wechseln auf E-Motor.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Żeby nas, żeby nas nie wykampili. Pal!
Los!
Nie wiem, jakie cudem nas nie, nie wykryli. Nie wiem to. Nie wiem, nie, nie wiem jak. Chyba na fuksie.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Ale, ale będzie, ale, ale, ale będzie miniaturka.
zehn Sekunden bis Einschlag.
Gdzie, gdzie to to wydaje, kurczę? Dobra, więc ja, ja, ja to cisnę N-kę, jak będzie uderzenie, to to tą miniaturkę. A, jest uszkodzony.
Jest uszkodzony. Jest uszkodzony. Nie, nie, nie ma pełnego życia. Jest uszkodzony. Czyli popłynął e, z portu uszkodzony. Dobra, na, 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 to, to, to pokażę, jak, jak ten okręt nie, nie do końca naprawiony. To nie, oczywiście to. Na tamtego razu zawieszyłem kolejny tankowiec, ale to a, a tak na konwój zobaczycie dopiero w następnym odcinku. No, że spauzuję teraz. E, on pójdzie na dno, nie ma szans, on, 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 on idzie na dno. Jak już mówiłem, ten pójdzie szybko na dno. Błyskawicznym tempem. No, mogę ci tu zmniejszyć obroty. A cię tu się jeszcze skampię.
Legen Sie den Kurs an.
A to jebaniec, nie? Ale on, on, on tonie. On tonie, więc z pewnością on zaraz zniknie nam.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
On zaraz...
Torpedo ausrichten.
A jak nie, to mu to, to go dogonię. Ale raczej...
Rohr fünf geladen.
Dobra, zrąbać.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
To teraz zakończymy. Subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!